Tym, co się dzieje. O tyle w samych złączach, złącza są już jakie są, trudno jest coś z nimi zrobić. Bardzo często są bardzo gęsto upakowane wyprowadzenia tuż obok siebie. No i wraz z połączeniem z płytką takie złącze, no, pomiędzy poszczególnymi sygnałami musi następować sprzężenie i to dość silne. Więc jeśli mamy taką możliwość i bardzo często to się stosuje, to podłącza się tak dużo masy, jak się da do niewykorzystanych wyprowadzeń układów. Wtedy zapewniamy sobie dużo lepsze połączenie masy i przy okazji tak jakby izolację płaszczyzną o stałym potencjale, na przykład poszczególnych, w tym przypadku par różnicowych dla sygnałów zegarowych. <clears throat> Ten przykład też pokazywałem, to akurat z życia wzięte. Kiedyś projektowaliśmy układ, którego, przepraszam, wracamy, gdzie były sygnały analogowe przeprowadzane przez złącza koncentryczne, tak zwany multicoax. <clears throat> No i okazało się, że no, bardzo ciężko jest zmniejszyć przesłuchy do poziomu poniżej 40 dB na częstotliwości 1300 MHz. No i symulacje pokazywały, że layout płytki jest w porządku, powinno być w porządku. No a coś nie działa. No i w końcu po rozebraniu złącza okazało się, że producent zrobił taką sztuczkę, że dwa kawałki drutu, po prostu połączenie od płytki do tych części koncentrycznych, poprowadził w takiej otwartej komorze metalowej. No i tutaj no nie było szans, żeby to się nie sprzęgało na takiej odległości. Stąd dotąd to jest około 1,5 centymetra. Niby niedużo, ale przy tej częstotliwości już wystarczyło, żeby to się silnie sprzęgło. No i po negocjacjach z producentem udało się nakłonić ich na wprowadzenie takiej ścianki metalowej. No i tutaj w najgorszym przypadku mieliśmy 75 dB przesłuchów. Tylko taki <clears throat> kawałek metalu pomógł. Inna sprawa, dobrze podejrzewam, że Państwo lepiej znacie te problemy niż ja. Sprzężenie elementów indukcyjnych. Jeśli mamy obok siebie dwie cewki, dwa transformatory, bardzo łatwo, żeby one się ze sobą dogadały. Więc trzeba na to uważać i szczególnie tam, gdzie się da, ustawiać je prostopadle. Ciekawostka, bardzo często do obciążania magistral równoległych stosuje się takie drabinki rezystorowe. Tylko jak one są często nawet jakimiś tam hybrydami, czy niemalże scalone, kupuje się gotowe moduliki. Dużo, dużo mniej miejsca to zajmuje niż <clears throat> osobne rezystory.
No, tylko z nimi jest taki problem, że one mają jedno wyprowadzenie do połączenia na przykład do masy czy napięcia zasilania. No i wewnątrz tej hybrydki jest połączenie. To nie jest idealne połączenie o małej rezystancji i indukcyjności. No i nagle się okazuje, jeśli coś tutaj nadaje, czy tutaj, to te inne sygnały też widzą przesłuch. Przecieka nam sygnał <clears throat> do sąsiednich linii. I trzeba też zwrócić na to uwagę, jeśli naprawdę nam zależy na bardzo niskich przesłuchach, to lepiej jest zastosować w możliwie dużej odległości jednak obciążenia w postaci par rezystorów niż takiej drabinki. Oczywiście jeśli mamy na to miejsce. <clears throat> Wspominałem o sprzężeniach przez magistrale, na przykład SPI czy I2C, tam był przykład, więc już nie będę tego też bardziej komentował. No i przez zasilanie. To jest też źródło świetnych przesłuchów, świetnych w tym sensie, że to się rozchodzi po całym systemie i bardzo ważna jest filtracja zasilania, tak żeby ograniczyć te przesłuchy. Tu będzie znowu przykład, który pokazywałem przed rokiem, też z życia wzięte. Projekt dużej płyty, który robiliśmy i tam też były właśnie wymagane dość niskie wartości przesłuchów pomiędzy 10 kanałami na tej płycie. No i okazało się, że ciężko jest to osiągnąć. Głównym źródłem problemów było złącze, inne niż tamto, które pokazywałem na poprzednim slajdzie. Producent chciał zaoszczędzić na wyprowadzeniach masy i zamiast czterech wyprowadzeń masy to zrobił dwie tylko po przekątnej i potem kolejne jakby takie moduliki tej złącza ustawił obok siebie. No i to miało na tyle słabe uziemienie, że przez masę złącza zaczęły pływać i dobre zlutowanie tego wszystkiego bardzo, bardzo pomogło. Przy okazji też widać miejsce na ekrany pomiędzy poszczególnymi kanałami. Po drugiej stronie płytki są filtry dla zasilania dla każdego kanału, też odizolowane i udało się uzyskać izolację z 70 dB, ale naprawdę dużo wysiłku i środków to kosztowało. I teraz ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć dzisiaj. To sprzężenie, taki przykład znowu trochę akademicki, ale myślę, że bardzo, bardzo obrazowy, o tym, co się dzieje, jeśli się sprzęgają trzy linie. Czyli jeśli mamy dwóch agresorów i jedną ofiarę. I tutaj ciekawostką jest to, że w zależności od tego, w jaki sposób pobudzamy te linie, mogą być <clears throat> różne sprzężenia, różne zakłócenia w tej naszej linii ofiary.
Modeluje się to tak samo jak poprzednio, pojemnościami i indukcyjnościami wzajemnymi. I teraz <clears throat> liczymy tak naprawdę, jaką indukcyjność, jaką pojemność widzi dana ścieżka. Ale to zależy od sposobu pobudzania tych poszczególnych linii. I tu jest model dla pobudzenia wspólnego. Czyli jeśli wszystkie te linie są pobudzane w tej samej fazie, czyli na przykład sygnał się zmienia z 0 na 1 V na każdej, to różnica napięć pomiędzy poszczególnymi liniami jest zerowa. Czyli sygnały nie widzą pojemności pomiędzy tymi liniami. Tak? Jeśli nie widzą pojemności pomiędzy liniami, to jedyna pojemność, jaka jest widoczna przez sygnał nadajnika, to jest pojemność własna tej linii środkowej, linii ofiary. I tyle. <clears throat> Dużo gorzej jest wtedy, kiedy te sygnały są pobudzane, czy linie są pobudzane w przeciwfazie, czyli 0,1 V linia ofiary, 1,0, 1,0 linia agresorów. Wtedy są widoczne zmiany napięcia pomiędzy tymi liniami, co ważne, dwukrotnie większe niż amplituda poszczególnych linii, bo w jednej linii zmienia się z 1 na 0, w drugiej 0 na 1, delta jest dwukrotnie większa. Czyli tak naprawdę to, co widzi nasz sygnał, to widzi pojemność własną i sumę pojemności, podwojonych pojemności wzajemnych pomiędzy sąsiednimi liniami. Już nie chciałem tutaj opisywać sprzężenia pojemnościowe dla indukcyjności. Myślę, że ten przykład pojemnościowy wystarczy. I tu jest ciekawostka taka, że jeśli w zależności od tego, jak pobudzamy linię, to mamy <clears throat> albo mniejszą, albo większą pojemność widzianą przez sygnał w naszej ofierze czy w naszej linii zakłócanej. I wychodzi z tego tak zwany signal induced jitter, czyli taki efekt o jitterze sygnału zależnym od pobudzania. I to dobrze jest to pokazane na rysunkach, gdzie mamy w przypadku pobudzania wspólnego amplitudę skoku tą linią ciągłą na linii ofiary. W przypadku pobudzania różnicowego, czy w przeciwfazie mamy wyraźne zmniejszenie amplitudy i też wyraźne przesunięcie czasowe zbocza <clears throat> sygnału. I w zależności od tego, jak są pobudzani sąsiedzi, nasz główny sygnał też zmienia swoją amplitudę i zmienia swoje przesunięcie czasowe czy położenie zbocza. To się dodatkowo nakłada na sygnały przeciekające z sąsiednich linii i też dodatkowo utrudnia jakby poprawną transmisję sygnałów.
Troszeczkę może przeciągnąłem, bo mało czasu zostaje na dyskusję, także mam nadzieję, że ta prezentacja troszeczkę pokazała Państwu podstawy przesłuchów. Oczywiście to wszystko się przekłada na praktykę. Polecam ekranowanie, polecam oddalanie linii od siebie jak największe. I bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że uda się porozmawiać później.
Brawa tutaj się należą. Dziękuję Krzysztofowi.